Więc tak, siemano ludziska, z tej strony Za0ch. Dzisiaj będziemy nagrywali kolejny odcinek ze sprawdzania gildii.
Hey, up.
Tak jest. Będziemy sprawdzali gildię NeVe. Zobaczymy, jak oni się spiszą. To co, wchodzimy do nich na kanał.
Channel switched.
O, cyk, odmutowujemy się.
Sound resumed.
No i co? Widzimy się, jak już będzie ktoś u mnie, kto mnie może zrekrutować z tej pięknej frakcji. Widzimy się za sekundę.
Dzień dobry.
Your channel.
Dzień dobry, ja bym chciał na rekrutację.
No dobrze, masz pytanie.
Dobrze, no to nie odpowiadam.
Na kanale.
Ile mam lat? 14, mieszkam w Polsce, nie mam premki, nie mam pelerynki. W Minecrafta gram 5 lat, twój nick w Minecrafcie Za0ch1337. Co robisz w wolnym czasie? Gram na kompie, czy robisz często noczki? Czasami. Czy umiesz instalować paczki anti-cheat? Tak, jak masz na imię Kacper, PvP w skali od minus 0 do 10, no to takie solidne 9. Potrafisz klepać się na potki? Tak. Jak chcesz, to od razu kończysz edycję? Nie. Małe gildie. Poświęcasz nagranie...
Your channel was edited.
Ile poświęcasz nagranie w Minecrafta? Dużo. Nie jestem youtuberem, nie jestem streamerem. W tygodniu gram... Jak jest szkoła z 2-3 godziny, w weekendy gram więcej. W jakich gildiach byłeś? Desty itp. Itd. Dlaczego w tej gildii nie jesteś?
Dobra.
Patologia. Tak, potrafię te wszystkie gówna. Potrafię. Nie mam. Umiem budować armatki, umiem zachować kulturę osobistą. Czy masz często patole w tle? Nie. Jesteś aktywny na TS-ie? Tak. Umiesz chodzić po kordach? Tak. Orientujesz się co to? Tak. Umiesz grać w fosa drzewkarka? Tak. Dlaczego akurat ty? Konkretnie, bo jestem fajny i szukam frakcji. Ekipa na stałe, tymczasowo na stałe.
I to wszystko, tak? A te PvP to ile miałeś?
8 na 10.
To chodź na centrum PvP albo my PvP.
Dobrze, sekunda. No jak widzicie, ludziska, Gildia NeVe będzie mi sprawdzała PvP.
Server group assigned.
Dlatego widzimy się za 10 albo 20 sekund. Znaczy, co ja mówię?
Kurde, bana mam.
U was to będzie sekunda, a u mnie to będą jakieś 2 minuty.
Poczekaj.
Więc widzimy się za jakiś czas.
User joined your channel.
No ludziska, sprawdziłem PvP, no i co? Dobrze się klepałem. To co, dostaję się do gildii?
Pewnie, że tak.
To daj mi rangi, wszystko itp. itd.
You were moved.
<laughs> Dostaliśmy się do frakcji.
I znowu.
Server group assigned.
Standardowe pytania.
You were moved. User joined your channel.
Ale dobra, teraz ci dam rangę.
No, daj mi rękę.
You were moved.
Jesteś.
No bo kurwa umiem po chatę mam rozjebany, kurwa remont, a i od niej pokój, kurwa mój.
Channel group change. User was moved out of your channel. Switched.
Ja off, kiedy zjeść kolację.
User was moved out of your channel.
A dobra.
Sound muted.
No ludziska, widzicie, dostaję się do Gildii NeVe. Co tutaj brakowało w pytaniu? Sprawdzili PvP, szacun. Nie spytali się o craftingi. Nie spytali się, czy pomagam na klepach, czy krzyczę na klepach.
You were moved. Wake up.
A tak to raczej wszystko ok z tych pytań. O, czy orientuję się w F-ach, to też jest bardzo takie pytanie, które powinno być. No, więc co? Ta gildia naprawdę wypadła bardzo dobrze w porównaniu do innych frakcji. Dlatego co? Mi się wydaje, że ocena tej gildii to będzie 7. Mi się wydaje, że to będzie ok ocena. Ponieważ, no, trzech pytań zabrakło, a reszta to była ok. Sprawdzili PvP, więc mi się wydaje, że to jest od 7 na 10. Więc co? Dzięki ludziska za oglądanie tego filmu. Cześć, na razie i do następnego. Nara!